Witam was serdecznie, tutaj Cinek i robimy z gier wycinek. Kontynuujemy swoją przygodę w Biomutant. Zakończyliśmy sobie odcinek to właśnie tutaj, w tej miejscowości i zobaczymy, co oferuje w końcu ten balon. Czy uda nam się w końcu coś ulepszyć? Tak chodzimy, chodzimy. Mamy teraz karabin, który bardzo ładnie się sprawdza. I co mamy? Broń plemienna? Nie, dystansowe. Modyfikuj. I teraz co możemy wybrać ścieżkę ulepszenia? Możemy, o, obrażenia byśmy zwiększyli, przebicie pancerza. To jakość by było porządne, albo materiał. Hmm, materiał nas nie stać, ale tutaj nam też nie stać. Dużo, bardzo dużo rzeczy nam wymaga, no. Ale to byśmy sobie może zobaczyli. Zobaczymy to jedno drzewko, czy my zdobędziemy sprzęt. Znajdziemy coś, co możemy tutaj przerobić, coś taniego. Nie, tutaj nie dostaniemy. Szukamy coś. O właśnie, tutaj dostaniemy. Dobra. Jedno drewnienko mamy i spróbujemy zrobić swoje ulepszunko. Yy, modyfikuj. I jakoś podniesiemy obrażenia, pewnie. Rzadkość spektakularna. No, później dużo potrzebujemy. Te, musimy te drzewo zbierać. No dobra. Okej. Lądujemy, a plan na dzisiaj jest taki, żeby w końcu zająć się przyjmowaniem wrogich posterunków. I on gdzieś tutaj blisko był. Tak, jest. To jedziemy. Jedziemy do was, koledzy. Już pewnie czujecie ten dreszczyk emocji, który będzie towarzyszył.
To miejsce wygląda jak magnes na potwory.
Gdzie mamy magnes na potwory? Ale mamy znak tutaj. Poczekajcie, koledzy. Miało nam nic nie przeszkadzać. No na każdym kroku chcą nas od, odciągnąć, odciągnąć normalnie od, od naszego planu.
Zobaczmy.
No dobra, zobaczmy, gdzie jesteśmy. Gdzie jest te leże? Leże jest bliziutko. Co myślicie? Taka malutka rozgrzewka przed leżem? Yy, przed przejmowaniem, ale gdzie on jest? A tam jest. No dobra.
Drzewo życia wciąż stoi. Pytanie brzmi, jak długo?
Gdzie jesteś, kolego? Co przetestujemy naszą... O, nie tak. Czemu nie mamy... O, ale dostaliśmy. Chodź, musimy przetestować na tobie naszą broń. No tak się sprawdza świetnie. A zobaczymy tak. O, nam przerwał. Ole nas tutaj pacnął. Dawaj, automan. Dawaj.
Oj, zablokowaliśmy się. No jak to tak można?
Nieźle obrywasz.
No właśnie, nieźle. No czemu nie chcesz wykonać tego skoku, no? Dawaj apteczkę. Ładuj, ładuj, ładuj. I zapominamy jeszcze o naszych tutaj najważniejszych cechach przecież. Psioniczny maniak tutaj, prądem go. I poziom wbiliśmy, no i pięknie, awans mamy. O, a gdzie ty strzeliłeś? No i... No w końcu się udało, no o, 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 kolego. No. I jest, mamy rozgrzewka zapewniona, jest. Jest rozgrzewka. Czy uda nam się przejąć w końcu ten posterunek, który tak... O, klucz potwora mamy. No dobra. Kolego, a, aha, bo tutaj jest tutaj super łup skarbiec. No dobra, ale to króciutkie było.
Wykorzystaj jakiś klucz.
No. Cóż dostajemy? Narzędzie pospolite. No dobra, no to jest słaba opcja. Co mamy tutaj? Moduł kriogeniczny. Uuu, mróz. Tego jeszcze nie mieliśmy.
Trzeba omijać krople, kumasz?
No. I mamy super łup. Co tu mamy? Dzwoniasta długa spódniczka, ale słabiutka, słabiutka. Okej. No dobra, rozgrzewka zapewniona i lecimy na to, co mieliśmy lecieć. Yy, wrogi posterunek, gdzie nam uciekłeś? dwieście metrów w tę stronę, to dopiero tak blisko byliśmy. No dobra. Czemu my idziemy na piechotę? Halo? Chodź, byczuś. Lecimy, chyba tędy tutaj trzeba przejść. Oj, chyba nie. No dobra. No chodź. Tak mi się tutaj wydaje, no bo tam dziura była. No dobra, no to mogliśmy iść ten kawałek na piechotę. Lecimy, lecimy, coś nam tutaj pokazuje, że tutaj coś jest. O! Konsola się zatrzymała na sekundkę, no proszę.
Z tego metalu możesz złożyć coś błyszczącego.
No akurat metal to metalem, ale... Nieładnie, nieładnie, przecież musimy to przejąć, no. Nam drzewa jest ogrom potrzebny. O, mamy znacznik. Tak, zaznaczmy teren. Znaczmy, znaczmy, dobra, zobaczmy, gdzie my jesteśmy, masz rację.
Zobaczmy.
Jest okej.
Zróbmy sobie awansik. Jak my mamy te nasze szczęście? Tutaj szansa na krytyka nam wzrasta coraz bardziej, coraz bardziej.
O to właśnie chodzi.
Pewnie, może tak psionicznych nam brakuje punktu ulepszenia. Pompa trofeum, no okej. Dobra, ale tutaj zajmijmy się w końcu tym, co mamy.
Mówi, że trzeba uderzyć tam, gdzie zaboli ich najbardziej. Zadać im jak najwięcej cierpienia i pokazać, że twoje plemię będzie ich utrapieniem.
Okej, niech rozpęta się chaos.
Morderstwa, chaos i inne okropności są na porządku dziennym. Z pewnością wiesz, o co chodzi.
No, rozbijaj ich.
To pierwsza linia obrony.
Posterunek, co mamy tutaj? No okej, od razu ich prądem, prądem ich. Musimy zużyć na razie energię kij, niech się nam ładuje. Kolejna. Trzynasty poziom macie. No, pięknie tutaj. Może to tak widowiskowo nie wygląda, ale nie możemy też ciągle strzelać przecież, nie? O, jak się tutaj wybronił. Ale my cię tutaj powalimy. Widziałeś, kolego? No i czemu tutaj nam... No, teraz zadziałało. O, ale poszedł. Dobra. I co teraz?
To granatociskacz.
Znowu? To mieliśmy chyba odbijać właśnie. Właśnie, właśnie, to chyba coś już takiego mieliśmy, tylko daj nam... No strzela do nas, halo, halo. No strzelamy. No, haha.
Idealnie, świetna robota.
Pięknie. Nie trafiony? Nie udało się? Oj, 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 za blisko, za blisko, za blisko. Nie, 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 nie. Uciekamy, uciekamy. Oj, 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 nie takie proste, jak mi się wydawało. Ale fajne, fajne, podoba mi się, sprawia radochę. Nie powiem, że nie. A tu coś mamy?
Beczkownik. Walnij w to, by wypadła beczka.
O.
Następnie skieruj ją w stronę bramy i rozwal.
Ma taką mechanikę, no dobra.
To mogłoby wybuchnąć.
O.
Strzel w nią i patrz, jak wybucha. Tylko zrób to z daleka.
O. No spoko, spoko, tylko chyba jednak za daleko była ta beczka. No, no przepchnij ją, przepchnij. O, pięknie.
To skomplikowane. Spróbuj raz jeszcze.
Łomatko, ja nie w tą bramę strzelam. No to lama jakiś, no. Co tu się odwala, no. Chodź tu, beczko, no nie. <laughs> Tak jak to jest, jak się nie patrzy, tylko zobaczył pierwszą bramę i już atakuje, a to nie o to chodzi. Nie tędy droga, damy sobie za to podwójną, jak już lama była, to dajemy. O, ale tu ją, no dobra.
Bum!
Kabum!
Zapraszamy do środka.
No właśnie.
Dalej.
<laughs> Jak to można było zrobić? No. No niemożliwe czasami jestem, niemożliwe. Szukamy, gdzie tu jest jakaś obrona? My chcemy się bić z kimś. Gdzie jest kolejna linia obrony? Halo? Halo, o co tu mamy?
To druga linia obrony.
Okej. Czyli co, standardowo robimy prądem, prądem? Nie to, trójkąt, trójkąt, trójkąt. I ogniem dziadów, ogniem dziadów. Niech to trochę wygląda jakoś. Ale nas tutaj prądem dziabają. Ładuj, ładuj, ładuj. Przydałoby się coś na te szybsze ładowanie albo magazynek większy. Może później uda nam się coś zdobyć takiego. Co, poparzyłeś się, kolego? To chodź tutaj, teraz pobijemy cię trochę tutaj. No i dlaczego nie działa? No i niby pokazuje się, tak jak widzicie na dole. Ale nie, nie łapie zawsze, nie łapie. Czasami jest coś nie taki. Co my mamy zrobić teraz? A, interakcję wejść, no dobra.
Już się dymi.
I co teraz?
Przywal porządnie.
O. I już dostała, w ten sposób. No dobra, to szybciutko, szybciutko. Bo nam życia tutaj brakuje. Daj nam automat trochę, nie będziemy swoich tutaj apteczek marnować. No i co zrobi kabum? Czy nie zrobi?
Przywal porządnie.
Oj, pięknie. I kabum! Podpal system. Udało się. A co? Oj! Wieżyczkę mają, no proszę. To nam się ciekawie tutaj zrobili. Zrobiło. Użyj druto pazura, no dobra. A to dla nas będzie. No okej. Interakcja. A, tu chyba mamy strzelać.
Już prawie.
No, to tak miało być. Co, idziemy? Czy ktoś tam tutaj wyskoczy? Nie, nie dadzą, nie wyskoczą tutaj do nas. No, szkoda. Szkoda, ale co zrobić? Ale co zrobić?
Posterunek należy do twojego plemienia.
O, już! No to szybciutko nam tutaj dali. Pięknie.
Mówi, że przez ciebie są słabsi, ale się nie poddadzą. Sifu ci dziękuję. Wasze plemię rośnie w siłę.
Tak, sklepy otwarte w posterunku. Ale chyba z tego, co mi się kojarzy, nigdy w posterunku nie zaglądaliśmy tutaj do sklepów, ani nie rozglądaliśmy się po mieście, wszędzie biegaliśmy od razu, nie?
Mówi, że zdobycie posterunku świetnie ci poszło. Jesteś o krok bliżej do zakończenia wojny plemion.
No pewnie, nie zatrzymujmy się.
Sądzi, że wiesz najlepiej, kiedy masz dobrą passę.
No okej. Przyjęliśmy wrogi posterunek. Dobra, tu mamy chyba kapliczkę. Punkty tam chyba dziesięć potrzebujemy, aby coś tutaj ogarnąć. No dobra, w klatkach nikogo nie ma, ale zobaczmy. Zobaczmy, tu jest wyjście? Posterunek, gdzie są te sklepy?
Spójrz na te szczyty.
O, coś tu mamy jeszcze. Popatrzymy, jeszcze zatrzymamy się, bo tak przelatujemy wszystko. Nie patrzymy. No co ty tak stoisz tak?
Zgadza się, że jedynym... Mówi, że musisz wrzucić na lu...
Aha, no dobra. Czyli oni nic ciekawego nie gadają w sumie. Myślałem, że coś będzie ciekawego, coś powiedzą. O, chyba balon widzimy. Tam chyba jest, są te sklepiki, rynek, ale musimy pozwiedzać trochę. Popatrzeć. Co koledzy chcecie powiedzieć?
Wścieka się, że koniec świata oznacza uciekanie przed potworami. Jeśli ci to nie idzie, warto najpierw poćwiczyć bieganie na specjalnym ustrojstwie. Nazywa się bieżynóżką. Może używali tego, żeby przebierać nóżkami. Głupie, co?
Co to jest?
Mówi, że to ruchomy chodnik. Mówi, że bieżynóżka jest duża jak chodnik z kółkami. Może być zepsuta, ale pewnie ją naprawisz, prawda?
O.
Będzie można wtedy ćwiczyć w jakimś bezpiecznym miejscu.
No, może być sporo warta.
To chyba dobry pomysł na bieganie.
Bieżnie pewnie chodzi. Mamy kolejną misję poboczną. No dobra, ale coś tu mamy.
Współczuję ci, że porzucono cię za młodu i widzi, jaki to miało na ciebie wpływ.
Będziemy się zbierać.
Dziwi się, że musisz iść.
No jak się dziwisz, no. Aha, czyli ich tutaj nie możemy.
Mówi, że chylący się ku upadkowi świat wypełniają okropne dźwięki. Mówi, że ojciec miał stary rowkokręt, który odtwarzał wspaniałą muzykę. Uważa, że musi gdzieś istnieć jakiś egzemplarz.
O.
Będzie można na nim odtworzyć te stare dyski.
Rowkokręt.
Twierdzi, że musisz się rozejrzeć.
Chyba o gramofon mu chodzi.
Mówi, że znalezienie nienaruszonego rowkokrętu to prawdziwa sztuka, ale wierzy w ciebie. Musisz uważać z rowkokrętem, łatwo się niszczą. Jeśli znajdziesz jakiś działający sprzęt, wypełnisz świat dźwiękami.
O, o, nie mogę się doczekać, aż wszyscy odlecą na dźwięk tych melodii.
Mówi, że postara się nie stać zbyt blisko.
No okej, mamy kolejne misje. No dobra, czyli misje w takich wioskach też dostajemy. No dobra. A idźmy zobaczyć, co tutaj jeszcze mamy w tej wiosce. Wiosce w sumie w posterunku. Zaraz tutaj wrócimy, bo widziałem, że też był kolejny znak.
Yy, znak był? No to zobaczymy. Wykrzyknik chyba, tak?
Los bywa przewrotny.
Standardowo jak to w grach?
Jednak nie zawsze będziesz się śmiać.
Wykrzyknik będzie, ale gdzie ty jesteś tutaj? Tak, tak, wykrzyknik. O, nawet dwa. No dobra, pokaż co tu masz.
Zastanawia się, czy coś tak odwiecznego jak drzewo życia może w ogóle umrzeć. Mówi, że za przeszłodni oglądanie ruchomych obrazów w okopudle było popularną rozrywką. Twierdzi, że gdzieś tutaj było działające okopudło.
O, gdzie jest oko pudło?
Mówi, że może je znajdziesz, jeśli będziesz uważnie się rozglądać i nasłuchiwać. Wierzy, że musisz naprawić okopudło, by zadziałało. Ma to sens. Musisz pobawić się pokrętłami, by okopudło znów zaczęło działać. Inaczej będzie tylko stało w ciszy, nic nie robiąc.
O, a co pokazuje?
Zastanawia się, co będziesz oglądać.
Pewnie o telewizor im chodzi. No dobra, wypatrowanie, no. Ile tych tutaj mamy misji?
Mówi, że zna kogoś konkretnie futrzastego, kto popełnił ogromny błąd. Ten ktoś chciał wziąć kąpiel dla odświeżenia. Jednak sadzawka z cuchnącym szlamem nie była najlepszym wyborem. Cały ten brud doczyści tylko ogromna szczotka.
O. Gdzie znajdziemy szczotkę?
Radzi ci najpierw znaleźć swojego ziomka, a wszystkiego się dowiesz. Twierdzi, że z łatwością znajdziesz pucubrudka. Jak ci się to uda, jak najszybciej przekaż go ziomkowi.
Kucu brudka?
Tylko pucuj solidnie.
<laughs> Nie no, te nazwy tutaj ich to są, no, niemożliwe. Dobra, widzi w tym jakąś wartość.
Uważa, że to sprawa między wami, ale jasne.
No dobra, ale tutaj my takich rzeczy tutaj nie będziemy robić teraz. Mamy tutaj w sumie, nie śledzimy tylko posterunek, który mamy najbliższy. Tutaj mamy pięćset trzydzieści, no to niedaleko, o, skrzyneczkę ominąłem. No okej. Głowa młot. Miażdżący, no dobra.
Trzeba powstrzymać chorobę, która toczy tę ziemię.
Chorobę. O, rzadka. Owczatka. Słabsza niż nasza, słabe są te rzeczy. No ale dobra, przejęliśmy wrogi posterunek, nazbieraliśmy misji pobocznych, które nam się na, nawarstwiają. Sprawdźmy właśnie, jak to tutaj... Coś tu jest? A, woda tylko. No dobra. Sprawdźmy, jak to nam wygląda z tymi misjami. Zobaczcie, ile tego tutaj już nam się nazbierało. I cegłówek mamy? Ciuchciownia, podążaj śladem. Więźniowie, mamy naprawdę tego dużo. Tutaj mamy y, wraki, ale to nam chyba na razie nie jest potrzebne. To może tam sobie między odcinkami zrobię czy coś. Rozwiązane tutaj są zagadki. Tutaj coś jeszcze mamy. Znajdź włas. Sporo nam się tego zbiera. Sporo, sporo, czyli nawet jeśli te zadania są też takie fajne, wciągające.
I coś się dzieje w nich. Mamy tutaj wrogi posterunek kolejny. Umieścimy sobie punkt trasy i tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Kolejnym posterunkiem. Może nawet uda nam się, jeśli będzie w miarę sprawnie szło, ogarnąć dwa posterunki i może zdążymy jeszcze zrobić fort. Może wyjdzie nam dłuższy odcinek, a może nie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. I byśmy musieli się też zająć tutaj szlamowozami. Tutaj mamy właśnie coraz więcej tych zadań, a tutaj już przechodzimy. Zobaczcie, ile już mamy terenu przejętego. No ale dobra, nie będę was już zanudzał tą gadaniną, więc zobaczymy się w kolejnym odcinku, a tymczasem trzymajcie się, cześć!